Witam serdecznie. Myślę, że w nocy, co niektórzy jak zostawili dużą skarpetę, to jakieś prezenty dostarczyłem. Dostaliście? Fajnie. Wiecie, Mikołaj jest tutaj, ale w nocy lata z reniferami po całym świecie i roznosi prezenty, tak? Właśnie. I wszystkim grzecznym dzieciom. Widzę, że to są same grzeczne dzieci. Tak? Fajnie. Słuchajcie, nie będę przedłużał. Życzę, żebyście byli zadowoleni z zabawy, ze wszystkich prezentów. Teraz wyczaruję wam prezenty pod choinkę, które będę wrzucał przez komin. I takim dzwoneczkiem zaczarowałem wszystkie prezenty. Te, które chcecie dostać. Dziękuję, miłej zabawy.
Brawa dla świętego Mikołaja! Dzisiaj w Warce przyleciał prosto z Laponii, wylądował na Okęciu i popędził do Warki. A ja serdecznie witam Was, kochane dzieciaki, szanownych Państwa, w imieniu samorządu miasta i gminy Warka, w imieniu Gminnej Instytucji Kultury Dworek na Długiej i wreszcie w imieniu Centrum Sportu i Rekreacji w Warce. Witam Państwa także w imieniu zespołu wokalno-aktorskiego Sonanto, który dzisiaj tutaj ma przyjemność zaprezentować Wam bajkowy koncert dla małych i dużych. Vaiana! Co jeszcze byście, co, co, co jeszcze kojarzycie z, z, z tych filmów, właśnie filmów? Król Lew, tak? Król Lew, moi drodzy, będzie, bo to jest właśnie mój ulubiony film Walta Disneya i dzisiaj właśnie nim zaczniemy. Kochani, rozsiądźcie się zatem wygodnie, bo już nie będziemy przedłużać. I bajkowy koncert dla małych i dużych czas zacząć.
Trzy, cztery. Jest moc, który obalił mur, a równocześnie tak tajemniczy, jak się to wygląda. Jesteście genialni, dziękuję wam bardzo!
Kapitan Ryszard, brawa!
To nie tobie tak się zwierza w księżycową noc, lecz ludziom wszelkich ras i wszelkich wiar. Płonącym te melodie, co z gór płyną, barwy, które kolorowe niesie wiatr. Możesz zdobyć świat, lecz to będzie tylko świat, tylko świat. Niepełny, który niesie wiatr.
Pocahontas, Kasia Andruszko.
Dzięki, byliście fantastyczni!
Brawo dla króla Juliana!
Wiem, że łódź moją będzie wiatr i wesprze. Pół roku stąd marzenia
Vaiana!
Niestety,
Brawa dla małego! A czy są tutaj, na tej sali, gdzie jest was ponad dobre chyba kilka setek, czy są to jacyś przyjaciele?
A w nim horyzont nowy jest, wzywa z daleka nas i mamy czas cały świat poznawać z tobą chcę.
Uciekam stąd, nudy mgle, nie chcę żyć. Czy do stracenia coś mam? Chyba nic. Nie poddam się, nie złamie nic. Każda z trudnych chwil tylko doda sił. Marzenia są dla nas, nie trzeba tylko chcieć, kto się nie boi, ten już górą jest.
Nie poddam się, mnie nie złamie nic. Każda z trudnych chwil tylko doda sił. Nie bój się chcieć. Nie bój się chcieć. Nie bój się chcieć.
Kochani, podobało się? Cieszymy się niezmiernie. E, bardzo serdecznie dziękujemy Wam za obecność podczas Wareckich Mikołajek w imieniu organizatorów Samorządu Miasta i Gminy Warka, e, Gminnej Instytucji Kultury Dworek na Długiej oraz Centrum Sportu i Rekreacji. Świątecznych iluminacji.
Jakbyś mógł troszeczkę niżej usiąść, na, na, gdzie koleżanki zasłaniasz. Mhm. Gotowi? Uśmiechamy się. Dziękuję. Czekajcie chwilę, czekajcie, jeszcze, jeszcze, przytulcie się, przytulcie, przytulcie, przytulcie Mikołaja.
Ale patrzcie,
No, przytulamy, przytulamy i patrzymy tutaj do mnie.
oj, skrzaty, jakie skrzaty, Boże.
No.
Uduszą Mikołaja.
Jeszcze chwilę.
Jakie skrzaty.
O matko, dziękujemy.
Nowi pomocnicy. Wszystkich was angażuję.
O godzinie siedemnastej na rynku koncert chóru Szkoły Podstawowej numer dwa pod batutą Marka Borowskiego i wspólne odpalenie świątecznych iluminacji. A dla osób pełnoletnich, dorosłych jeszcze dzisiaj mikołajkowe nocne granie w planszówki od godziny dziewiętnastej w Dworku na Długiej. Także dzisiejszy mikołajkowy dzień jest pełen niespodzianek i pełen różnych atrakcji specjalnie dla Was.
Moja grupa wchodzi. Tu możemy wchodzić do góry.
Dzień dobry Państwu. Bardzo cieszę się, że po raz pierwszy mamy możliwość spotkania się w takich okolicznościach i przy takim szczególnym dniu. No, Dzień Świętego Mikołaja. Myślę, że każdy z nas więcej, mniej, ale był grzeczny i jednak zasłużył, więc z tego tytułu wyszliśmy z inicjatywą zrobienia takiego przyjemnego spotkania mikołajkowo-świątecznego, żeby już powoli zacząć wprowadzać się w ten e, okres świąteczny. A jeżeli okres świąteczny, no to wiadomo, musi być choinka i muszą być kolorowe światełka. Za chwilę ten punkt kulminacyjny, poproszę najmłodszych o wsparcie, bo sam nie dam rady, żeby odpalić całą warkę i rozświetlić. Ale zanim to, chcę podziękować kilku bardzo ważnym i wyjątkowym osobom, bez których to pracy i zaangażowania dzisiejszego dnia by nie było. Po pierwsze, Koło Gospodyń Wiejskich z przylotu, które tam dzielnie pod namiotem siedzi i pichci różne przepyszne rzeczy. No, dzięki nim czuć już zapach świąt, więc brawa dla Koła Gospodyń Wiejskich.
Wielkie brawa, proszę Państwa.
Drudzy bohaterowie, tak tyłem stanąłem, ale pięknie się prezentują na tle naszego ratusza. To jest chór z P S P numer dwa w Warce pod batutą Marka Borowskiego, tak? Brawa.
Wielkie brawa.
Wiadomo, jak święta muszą być kolędnicy. No i trzeci, trzeci bohater, trzeci bohaterowie, bo to dwaj panowie, dyrektor browaru pan Patryk Cieślik i radny Rady Powiatu Cezary Kołodziejski, dzięki którym no, mamy tego grzańca, proszę państwa. Więc zapraszam na, do środ-, zapraszam do nas pana dyrektora, radnego i też nagrodzimy ich brawami.
Już tutaj są, panie burmistrzu, także...
O, tutaj są. Więc to są sprawcy w pozytywnym tego słowa znaczeniu tego, tego przedsięwzięcia. Dobrze, proszę Państwa, to żeby, żeby dotrzeć, dotrwać do tego kulminacyjnego momentu, zapraszam najmłodszych i idziemy odpalić warkę. To nie jest prosta sprawa, to nie jest proste zadanie, ale myślę, że wspólnie damy radę i zobaczymy, czy będzie się podobało. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak w filmie Święta w krzywym zwierciadle, że odpalamy i będzie ciemno, więc słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby się udało i idziemy, tak?
Tak, bardzo prosimy. Przejdźmy tutaj koło choinki, tam od frontowej strony, od ulicy Senatorskiej.
dziesięć.
Dziewięć.
Sześć, pięć,
Trzy.
dwa, jeden, bum! I co?
No i jest odpalone.
Jest! Brawo!
Wielkie brawa. Okres świąteczny.
Podoba się? No to super, cieszymy się.
To tak, proszę Państwa, odpalenie choinki i iluminacji mamy za sobą. Serdecznie teraz zapraszam tutaj z powrotem właśnie przy główną ścianę, główną frontową stronę ratusza. Za chwilę rozpoczniemy kon- koncert świąteczny.
Tylko jedna z nich dziś spełni sny. Znowu opanował świat zimowy czas. Tam, gdzie ciepły dom, na nas czeka ktoś, to miłości noc. Wow, święta w nas. Wow, ty i ja. Wow, święta w nas. Wow. Tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebo, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie. Bells on bobtail ring, making spirit bright. What fun it is to ride and sing Sleigh tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Face of a lover with a fire in his heart, a man undercover, but you tore me apart. Whoa, now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. I give it to someone, I give it to someone special, special, someone.
Jeśli jest prezes Zakładu Usług Komunalnych, pan Tadeusz Gorycki, to bardzo dziękuję, bo to ich ciężka praca, że Warka wygląda tak, jak wygląda, więc dziękuję.
Dziękujemy serdecznie, dziękuję panie burmistrzu. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za liczne przybycie, za wspólną, świetną zabawę i przede wszystkim za obecność podczas iluminacji rynku w Warce. Serdecznie Państwu dziękuję. Do zobaczenia, miłego okresu przedświątecznego.